Witam serdecznie, z tej strony Pioter Gamer, ci wam pokażę, jak zarobić w 6 godzin 8 milionów około, więc zostaw łapkę w górę, suba i te wszystkie dobre rzeczy, więc jeśli jesteś nowy, to wiesz, co robić. I teraz lecimy do odcinka. Więc co potrzebujemy właśnie do tego naszego zarobku? Kosatkę i Sparrowa. Przygotowania robimy w około 50 minut. Jeśli nie wiecie, jakie przygotowania najlepiej robić, wejdźcie właśnie w ten film i będziecie mieli. I tak, napad około robicie właśnie z 11-15 minut ze znajomym i daje wam to na przykład z 2,5 miliona, nie, z 2 miliony 800 nawet z tego napadu. I jeśli wasz znajomy bierze 15%, no to wy zarabiacie z tego ogromne pieniądze, nawet do 2 milionów 400. A jeśli będziecie mieli właśnie kolegę, który będzie brać od was 50%, jak ja to robię z kolegą, nawzajem sobie robimy napady, to będziecie zarabiać około 1 200 000, 1 100 000 i daje wam to również duży zysk, ale jeśli będziecie robić tak, że tu 15, tu 15, będziecie dawać znajomym czy tam innym osobom, no to będziecie zarabiać po 2 miliony i to w górę. Więc poleca się ten sposób cały. A jeśli będziemy sami właśnie brać te napady, robić, to tak, albo wchodzicie właśnie w mój film, żeby zebrać solo złoto, albo robicie sobie samemu te napady i wtedy zbieramy również dużo, ale nie za dużo i wbijcie sobie właśnie film 100% na solo, jak zrobić samemu lub ze znajomym, to obojętne. I pewnie właśnie takie macie pytanie: Piotrek, ale dlaczego właśnie z tych napadów się tyle zarabia? A już wam mówię, właśnie jest w tym tygodniu 50% więcej na główny łup, czyli główny cel, i na skrytkę w sejfie, na Cayo Perico i dlatego te napady się tak opłacają. Nawet się bez premii opłacają, ale teraz się właśnie jeszcze bardziej opłacają, więc daję takie info, najlepsze zarobki właśnie w tym tygodniu. Jeszcze będą walentynki, może po walentynkach będą jakieś paczki, też nagram i wam pokażę, jak wolno na tym zarobić, więc a jak nie wiecie, jak odpalić sobie poziom trudny, no to po prostu po napadzie, tym pierwszym, co zrobiliśmy, musimy poczekać chwilę, jak Paweł do nas się odezwie. Mamy 48 minut do godziny, żeby rozpocząć sobie kolejny napad i wtedy będziemy mieli aktywowany napad na poziomie trudnym. A dlaczego? Już wam mówię, Rockstar ustawił takie coś, że po prostu musimy w ciągu godziny aktywować kolejny napad. Jeszcze napady, żeby aktywować, to w tym tygodniu jest za darmo to. A jeszcze, nie musicie właśnie robić zwiatu, tylko po prostu klikacie, że chcecie mieć napad na trudnym, potwierdzacie komunikat i tyle. I możecie na to jutro zrobić, to po prostu aktywujcie sobie napad na trudnym, będziecie mieli wszystko na trudnym, większe zarobki, no i tyle. Tyle ode mnie, siema.